Dobry wieczór Państwu. Witam bardzo serdecznie na pomeczowej konferencji prasowej po spotkaniu Zagłębia Sosnowiec z zespołem z Łęcznej. Z nami jest trener drużyny Górnika, pan Pavol Stano. Trenerze, oddaję panu głos.
Dobry wieczór, dziękuję. Myślę, że w pierwszej połowie, gdzie ta kultura gry <clears throat> z naszej strony była w porządku i dominowaliśmy jakby na piłce i w sumie mieliśmy ten mecz pod kontrolą. Musimy jeszcze bardziej się dostawać do pola karnego i wykorzystać właśnie tą przewagę, którą sme mieli w polu, a myślę, że tego zabrakło, zabrakło konkretów. W drugiej połowie ta gra się jakby bardziej wyrównała z tym, że sytuacje byli po, po obydwu stronach i ta bramka wisiała na jednej i na drugiej stronie. Na koniec nam się udało strzelić w stałym fragmencie w doliczonym czasie gry, z czego bardzo się cieszę. No i mówię, ta piłka jest trochę sprawiedliwa, raz, raz stracisz bramkę w doliczonym czasie gry, jak na Wiśle Płock, gdzie sme też nie byli słabszym zespołem, no to teraz nam to oddało. No i z mojej strony trzeba pochwalić też grę Zagłębia, gdzie, gdzie uważam, że nie było widać, że gramy z ostatnią drużyną, także pochwała należy tak samo dla drużyny gospodarzy, także z mojej strony wszystko.
Bardzo dziękuję, trenerze. Jeśli mamy jakieś pytania, bardzo proszę, oczywiście przedstawiamy się, zadajemy pytanie. Nie widzę, nie słyszę. Bardzo Państwu dziękuję za pierwszą część konferencji. Dziękuję trenerowi. Za chwilę druga część.
Dziękuję, do widzenia.